Cześć, z tej strony Magda, witam Was w mojej kuchni. Dzisiaj ugotujemy na obiad troszkę gotowiec, ale nie do końca oczywiście. Będzie to kurczak po toskańsku z suszonych pomidorach. Ja to danie robiłam jako z Thermomixa w naszym robocie, było bardzo dobre. E, tylko że teraz będzie troszkę inaczej, bo w Thermomixie jest z makaronem, tu mamy z ryżem. No i troszkę więcej tam się przypraw dodaje. Mam taki oto gotowiec kupiony. To miesza się ze śmietanką i z wodą i następnie wlewa na patelnię. Jakie nam będą potrzebne oprócz tego składniki? Ja mam dwa filety z kurczaka, do tego mam dwa, dwie cycki ryżu, dwa woreczki ryżu. On już jest z jakimiś przyprawami, też troszkę ten ryż, papryką bodajże. Będziemy potrzebowali dwieście mililitrów wody, pomidory suszone, olej, troszkę cukinii, która mi się została i śmietanka osiemnastka dwieście mililitrów. Zaczynamy gotowanie w garnku. Zapraszam. Osobno w garnku gotuje mi się ryż, a garnek nasz ustawiamy na tryb ręczny. Oczywiście na podsmażenie, średnie podsmażenie. No i oczywiście start. Wlewamy troszkę oleju z pomidoru. Ja już wstępnie pokroiłam kurczaka, ale jeszcze tutaj pokroję, zanim garnek mi się nagrzeje. Te fiksy z Kamisa to jest jakaś nowość. Przedtem więcej było chyba raczej takich z Knorra, z Kamisa nie było. Więc z ciekawości kupiłam, żeby spróbować, co to jest. Myślę, że to będzie pewnie smakować podobnie jak do tego kurczaka po toskańsku z robota. Tylko że tam było makaron, więc to było troszkę inaczej. Ale chyba składniki były bardzo podobne, bo to też się dawało suszone pomidory, więc myślę, że to na tej podstawie ktoś opracował zwyczajny proszek przyprawy. No ale posmakujemy, zobaczymy, czy jest dobre. Ja sobie troszkę przypraw dam do... O, takiej. Tutaj wymieszamy.
I należy pokroić jeszcze siedem suszonych pomidorów. No, są takie dosyć małe. Może będzie mi się łatwiej wyciągać je łyżeczką. To tu już nic nie. cztery, pięć, sześć i siedem. Ok. Troszkę pryska ta oliwa, olej. No, damy już. No i teraz ma się podsmażać jakiś czas kurczak. Jak już będzie podsmażony, dodajemy pomidory, cukinię. Tak jest według tego przepisu. Zaraz zobaczymy. Tak, kurczaka z każdej strony dodać cukinię, smażyć przez około trzy minuty, następnie dodać suszone pomidory i wymieszać. Czyli tak będziemy to robić. Ja sobie w międzyczasie ręce umyję tutaj. Kiedy już nam mięso się podpiekło, wrzucamy pomidory suszone, pokrojone na mniejsze części. Wszystko zamieszamy. I cukinię. Ja teraz przeszłam na program delikatne duszenie, lekkie duszenie, żeby nam się te nie spaliło tutaj nic, bo już rzeczywiście było troszkę za dużo, za, za gorąco, za dużo pary, a teraz to się będzie po prostu lekko dusiło e, przez pewien czas, aż ryż się ugotuje, będziemy mogli dolać śmietankę. Zobaczymy, jak to będzie smakowało. Myślę, że cukinia już troszkę nam zmiękła. E, Teraz wlewamy śmietankę do wody. O, proszę. E, I wsypujemy ten proszek. Tak sobie troszkę za mały kubek dodałam.
Ale to rozmieszamy. Ja przeszłam na mocne duszenie, ale myślę, że z powrotem jednak wrócę na delikatne duszenie. O. Rozmieszam w międzyczasie. Rzeczywiście tu są jakieś przyprawy. Jeszcze tu tego mamy troszkę. Za mały kubek dam, ale już nie chcę tego przelewać. Więc to rozmieszam. No myślę, że jak to wymieszam, to będzie bez problemu i należy to wlać do garnka. I około dziesięć minut na małym ogniu jest napisane, żeby gotować, więc będziemy to dusić właśnie, żeby się to o, rozpuściło. Myślę, że jest ok, bo reszta to są przyprawy. I teraz ma się to dusić, aż zgęstnieje. Ja Wam powiem, że zaczęłam też troszkę zakrywać, może tak, garnek, o, bo na tym duszeniu, żeby takim delikatnym, no to jest bardzo mały, więc żeby to tam się szybciej podgrzewało, to właśnie w ten sposób. I zobaczymy. Tak wygląda już przygotowane danie. Pod spodem mamy ryż, tutaj dałam sos. Powiem Wam, że pachnie bardzo ładnie. Myślę, że w smaku też będzie bardzo dobre i od czasu do czasu można coś takiego przygotować. Także smacznego.